Jak Gymshark osiągnął sukces w e-commerce? Wyobraź sobie, że zaczynasz swój biznes w garażu, bez inwestorów, bez budżetu, tylko z pasją i pomysłem. A teraz wyobraź sobie, że kilka lat później twój biznes e-commerce jest wart ponad miliard funtów i konkuruje z największymi gigantami na świecie. Brzmi to trochę jak szaleństwo. No cóż, to jest właśnie historia Gymshark. Firmy, która zaczęła od maszyny do szycia i amatorskiej drukarki do ubrań w sypialni jednego z założycieli. A dziś ubiera miliony ludzi w siłowniach na całym świecie. Jak tego dokonali? Jak stworzyli jedną z najbardziej dochodowych marek fitness na świecie i co najważniejsze, jak ty możesz skorzystać z ich strategii, żeby rozwinąć swój własny biznes e-commerce. Poznaj historię sukcesu Gymshark. Wszystko zaczęło się w dwa tysiące dwunastym roku, kiedy Ben Francis, dziewiętnastoletni student i dostawca pizzy, wraz z niewielkim zespołem założyli Gymshark. Nie miał budżetu na start, nie miał ogromnego doświadczenia ani nie miał kontaktów w branży. Za to posiadał coś znacznie cenniejszego: wizję, plan i wytrwałość. Początkowo, co ciekawe, marka działała w modelu dropshipping. Sprzedawali suplementy, ale nie mieli własnych produktów ani magazynu. Jak widzisz, była to niczym wyróżniająca się prosta strona z suplementami dla osób trenujących na siłowni. Brakowało im kapitału na rozwój działań, więc musieli znaleźć sposób na rozwój sprzedaży bez wielkich inwestycji. Jednak niestety Gymshark zarabiał wtedy tylko niewielką prowizję ze sprzedaży tych suplementów. A takie kwoty nie wystarczyły, aby marka mogła się rozwijać. Dlatego trzeba było coś zmienić. I wtedy wpadli na coś przełomowego. Ben zauważył, że na rynku brakuje dobrze dopasowanej, stylowej odzieży fitness. Co zrobił? Kupił maszynę do szycia, nauczył się jej obsługi i zaczął samodzielnie produkować pierwsze ubrania. Nie mieli wielkich budżetów, nie mieli nawet żadnej strategii, ale mieli pasję, ambicje i potrafili działać szybko. Ponieważ zauważ, jak sprawnie zmienili model ze sprzedaży suplementów na ubrania. Przełom nastąpił w dwa tysiące trzynastym roku. Gymshark pojawił się na targach Body Power, gdzie oferowali i rozdawali swoje ubrania influencerom fitnessowym. Efekt? W ciągu trzydziestu minut gymshark kropka com osiągnął większy ruch i sprzedaż w pół godziny niż przez całe ich istnienie z trzystu funtów sprzedaży dziennie do trzydziestu tysięcy funtów w pół godziny.
Ich strona także uległa sporej transformacji w porównaniu do pierwszej wersji, kiedy sprzedawali suplementy. Od tego momentu zaczęła się lawina sukcesu, która spadła na Gymshark. Każda nowa kolekcja wyprzedawała się w ciągu kilku minut. Z każdym rokiem ich sklep rozwijał się dynamicznie, zmieniali identyfikację marki, dodawali nowy design, przekształcali poruszanie się po stronie. Marka otworzyła biura na całym świecie. Stworzyła własne eventy dla społeczności i wprowadziła innowacyjne materiały do swoich kolekcji. Zapraszali do współpracy kolejnych influencerów fitness, sportowców, a co za tym idzie, nie tylko zwiększała się ich sprzedaż, ale także budowali silną i przywiązaną społeczność. Kilka lat później Gymshark stał się globalnym liderem e-commerce w branży odzieży sportowej. Dziś to marka działająca w ponad dwustu trzydziestu krajach, mająca miliony lojalnych klientów i społeczność, która czuje prawdziwe przywiązanie do marki. I tutaj nasuwa się kluczowe pytanie. Jak oni to właściwie osiągnęli? Pięć kluczowych wniosków sukcesu Gymshark dla Ciebie. Aby to zrozumieć, przejdźmy teraz przez pięć filarów sukcesu tej marki, które doprowadziły Gymshark na zupełnie inny poziom niż konkurencyjne brandy fitness. Marketing influencerów na najwyższym poziomie. Co ciekawe, na samym początku Gymshark nie wydawał fortuny na tradycyjną reklamę, e-mail marketing czy social media. Poza tym na samym początku Gymshark w dwa tysiące dwunastym trzynastym marketing w social mediach jeszcze raczkował. Zamiast tego Gymshark postawił na ludzi, czyli influencerów, którzy mieli silną i rozbudowaną społeczność w niszy fitness. Na początku wysyłali im ubrania bez oczekiwania niczego w zamian. Po prostu licząc, że jeśli im się spodobają, to zaczną je nosić i polecać. I dokładnie tak się stało. Ludzie, którzy wcześniej podziwiali swoich fitness influencerów, a musisz wiedzieć, że w społeczności fitness autorytet influencerów jest przeogromny, nagle chcieli nosić te same ubrania co oni. Przykład Lex Griffin, Nikki Blackketter czy później David Laid. To były jedne z pierwszych i znanych twarzy Gymsharka i to dzięki nim marka zaczęła zdobywać globalną popularność. Najlepsze jest to, że w tamtym czasie nikt nie nazywał tego influencer marketingiem. To po prostu tak działało. Budowanie społeczności wokół marki Gymshark od początku nie sprzedawało tylko ubrań. Sprzedawało styl życia.
Ich klienci nie kupowali tylko leginsów czy tanktopów. Kupowali poczucie przynależności do większego ruchu, grupy ludzi, których łączy fitness i którzy wspólnie dążą do samorozwoju. W jaki sposób to robili? Organizowali eventy, jak na przykład We Live the City, gdzie fani mogli spotkać swoich ulubionych sportowców, influencerów, wziąć udział w treningach i po prostu poczuć się częścią tej społeczności. Na Instagramie regularnie angażowali followersów, pytając ich o zdanie na temat nowych kolekcji, organizując wyzwania fitnessowe, a nawet celebrując historię przemian swoich klientów. Ludzie nie tylko kupowali produkty Gymshark, czuli, że są częścią czegoś znacznie większego. Direct to consumer. Zero pośredników. Początkowo, aby się wybić, większość marek odzieżowych, fitness zazwyczaj sprzedają swoje produkty przez marketplace lub inne sklepy. Gymshark zrobił coś zupełnie innego. Postawił na model Direct to Consumer. Co to oznacza? Od samego początku sprzedawali ubrania i akcesoria tylko i wyłącznie przez swoją stronę internetową. Dzięki temu mieli pełną kontrolę nad cenami bez żadnych prowizji, relacją z klientami, obsługą i doświadczeniem zakupowym. Mogli szybko wprowadzać nowe produkty, kolekcje, testować różne strategie i błyskawicznie reagować na potrzeby rynku. A co najważniejsze, uniknęli gigantycznych kosztów, które wiążą się ze sprzedażą u pośredników, innych sklepów czy marketplace'ów. Efekt? Wypracowali lojalność klientów i zbudowali markę, która nie potrzebowała pomocy wielkich centrów handlowych, by osiągnąć globalny sukces. Świetne produkty i design. C E O marki Ben Francis wspomina, że od samego początku Gymshark nie chciał tworzyć kolejnej zwykłej odzieży sportowej. Chciał stworzyć ubrania, które naprawdę pasują do sylwetki, są funkcjonalne i po prostu wyglądają świetnie. Tak naprawdę pierwsze projekty Gymshark powstały z problemu, który odczuwał Ben, gdy sam chodził na siłownię. Nie mógł znaleźć na rynku fitness dopasowanych ubrań, które idealnie leżałyby na jego sylwetce. I to właśnie tak powstała jakość Gymshark, która istnieje do dziś. Materiały dopasowane do ciała, podkreślające sylwetkę, oddychające i wygodne w każdej aktywności. Właśnie dlatego ich produkty stały się tak popularne. Ludzie nie chcieli tylko w nich ćwiczyć, ale także chcieli je nosić na co dzień.
Dzięki innowacyjnemu podejściu do designu i jakości, nie tylko żeby móc powiedzieć, że marka się wyróżnia, Gymshark zdobył klientów, którzy nie musieli szukać innych rozwiązań. Perfekcyjny customer experience. Jeśli działasz w e-commerce lub po prostu robisz zakupy online, być może zauważyłeś jedną rzecz. Kupowanie online na sklepach detalicznych może być często frustrujące. Długie dostawy, trudne zwroty, słaba obsługa klienta. Gymshark od początku postawił na to, by klient był w centrum ich działań. Szybkie wysyłki, prosty proces zwrotów, błyskawiczna obsługa klienta. I to wszystko sprawiło, że zakupy na sklepie Gymshark były po prostu przyjemnością. Dodatkowo często oferowali limitowane kolekcje i specjalne promocje, co powodowało dodatkowe FOMO i sprawiało, że ludzie dosłownie oczekiwali na nowe ubrania. Przykład, w dwa tysiące trzynastym roku wypuścili Lux Tracksuit, kolekcję, która wyprzedała się w trzydzieści minut, generując więcej sprzedaży niż cały wcześniejszy rok. To pokazuje, jak ważne jest doświadczenie zakupowe. Ludzie wracają tam, gdzie zakupy są proste, przyjemne i szybkie. Jeśli dotarłeś do tego momentu, wiedz, że to nie był tylko film o historii Gymshark. To była mapa do sukcesu, z której możesz skorzystać, aby rozwinąć swój własny biznes e-commerce. I oczywiście nie zrozum mnie źle. Nie myśl, że masz kopiować działania Gymshark jeden do jeden, bo prawdopodobnie nie byłbyś w stanie tego odtworzyć. Są na rynku znacznie dłużej, przejęli jego większą część i mają doświadczenie, które ty musisz jeszcze zdobyć. Ale chodzi tutaj o zupełnie coś innego. O to, aby ta historia rzeczywiście była dla ciebie inspiracją w e-commerce. Gymshark zaczynał w garażu, bez ogromnych inwestorów, bez żadnej strategii, doświadczenia i zaplecza finansowego, a dziś jest jedną z największych marek fitness na świecie. Właściciel jest miliarderem. Skupił się na pięciu kluczowych filarach: marketingu influencerów, budowaniu społeczności, modelu direct to consumer, wyjątkowych produktach i niezawodnym customer experience. Najlepsze jest to, że nic cię nie powstrzymuje, abyś ty także mógł to wykorzystać we własnym biznesie e-commerce. Każdy z tych elementów możesz zastosować w swoich działaniach i właśnie po to powstał ten materiał. Nie tylko po to, abyś poznał historię Gymshark, ale żebyś wyniósł z niej konkretne lekcje i wdrożył je u siebie.
Jeśli chcesz jeszcze lepiej zrozumieć, jak Gymshark zbudował swoją potęgę, krok po kroku, przechodząc przez cały proces ich działania, przygotowałem dla Ciebie coś specjalnego. W opisie pod tym materiałem znajdziesz całkowicie za darmo do pobrania cały lejek Gymshark. Od strategii pozyskiwania klientów przez marketing, aż po ich sposoby budowania lojalności. Możesz go sobie przeanalizować krok po kroku i sprawdzić, które elementy możesz wdrożyć w swoim biznesie e-commerce. Jeśli ten materiał był dla Ciebie wartościowy, to mam malutkie dwie prośby w zamian. Zostaw subskrypcję na tym kanale i daj znać w komentarzu, czy ten materiał był dla Ciebie wartościowy, co chciałbyś tutaj zobaczyć. Jak zwykle życzę Tobie samych sukcesów w biznesie e-commerce.